Dziękuję bardzo za zaproszenie. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj przed Państwem wystąpić. Bardzo się cieszę, że moimi poprzedzającymi mnie prelegentkami były panie doktor, bo powiedziały większość tego, co chciałam przekazać. Więc mogę się skupić na swoich zagadnieniach związanych z tym, że jestem położną, nie jestem lekarzem, nie zalecam leczenia konkretnie, bo od tego są lekarze. Ja jestem od tego, żeby dopilnować, żeby zalecenia były prawidłowo stosowane i zalecać swoje niemedyczne postępowania. Duża część mojej prezentacji polegała na, na tym, że powtarzałam to, to znaczy będę powtarzać to, co powiedziały pani doktor, więc nie będę tego powtarzać, więc po prostu parę rzeczy przeskoczę, pozwólcie Państwo, i powiem rzeczy ze swojej strony. Przede wszystkim zachęcam do tego, żeby w momencie, kiedy dostajecie Państwo, Panie, diagnozę, żeby, wiem, że wtedy w głowach ludzi kłębi się cała masa różnych pytań, wątpliwości, żebyście państw, panie przede wszystkim, bo tutaj będę mówić do pań jako położna, żebyście panie wiedziały, czy myślicie w ogóle o ciąży, czy myślicie o tym, że chcecie być dziec- że chcecie być matką, że chcecie mieć dziecko, czy też totalnie to odrzucacie. Większość pacjentek po diagnozie ma miliony wątpliwości i to, co tutaj wypisałam, to są takie wątpliwości, które mi przyszły do głowy, a ja nie jestem osobą chorującą. Natomiast tych pytań same panie macie o wiele, wiele, wiele więcej. Na część z tych pytań medycyna jest w stanie w jakiś tam sposób odpowiedzieć, natomiast część z tych zagadnień musicie przepracować w swojej głowie, w swoim związku, w swojej rodzinie. Um, Posiadanie dziecka to nie jest kwestia wyłącznie mnie samej, ale całej rodziny, która będzie zaangażowana w wychowanie tego dziecka. Mówi się, żeby wychować dziecko, potrzebna jest cała wioska. <clears throat> No i tak faktycznie jest, bo ja sama tego nie zrobię. Od tego jest tata dziecka również, od tego są moi dziadkowie, moje rodzeństwo, kuzynostwo i wszyscy, wszyscy razem biorą udział w tym procederze posiadania dziecka. W związku z czym decyzję omawiacie sobie we własnym gronie i zadajecie sobie kilka podstawowych pytań. Czy chcę? Czy chcę, czy to jest moja decyzja, czy może jest to nacisk z zewnątrz? Bo bardzo różne, ponieważ pracuję w szpitalu klinicznym i widzę różne pacjentki z różnymi chorobami i często sama sobie zadaję pytanie, czy faktycznie ta pani chciała zajść w ciążę, czy może coś się wydarzyło, że ta ciąża ją spotkała przypadkiem. Czy mam wsparcie? Czy ten partner, z którym obecnie jestem, będzie dla mnie tą ostoją, ponieważ i to się tyczy nie tylko kobiet, które mają w sobie jakąś chorobę, to się tyczy wszystkich kobiet, bo każda z nas potrzebuje partnera, który będzie ostoją, który będzie pomagał w trudnych momentach, który będzie mnie podnosił, gdy upadnę. To jest bardzo ważne, żeby, żeby decyzja była podjęta w dobrym związku. No i te medyczne rzeczy. Jaki jest stan mojej choroby? Czy ten stan jest na, na wznoszeniu, to znaczy czy jestem teraz w dobrym stanie zdrowia, czy jest prognozowane, że ten stan zdrowia nadejdzie wkrótce dobry, czy też nie. No i jakie przyjmuję leki. W związku z czym, jak już wspomniałam ja, jak już wspomniały moje przedmówczynie, ciążę należy zaplanować i myśleć o niej znacznie wcześniej w przypadku stwardnienia, ponieważ stwardnienie nie tyle skomplikuje nam ciążę, co jeżeli ciąża będzie nieplanowana, to niestety, tak jak już tutaj pani doktor neurolog pokazywała przypadki, ciąża prawdopodobnie skończy się cudownie dla dziecka, natomiast wasz stan zdrowia może się przez nieplanowanie, przez przerwanie przyjmowania leków może się niestety troszeczkę skomplikować. Te fakty, które tutaj wypisałam, to są fakty, o których już też wspomniała pani doktor, że stwardnienie nie wpływa negatywnie na przebieg ciąży oraz zdrowie dziecka, że ciąża pacjentki, która choruje na stwardnienie, jest tak naprawdę ciążą zwyczajną, chyba że ciężarna ma w sobie jeszcze jakieś inne choroby komplikujące stwardnienie, komplikujące samą ciążę. Nie ma długoterminowego negatywnego wpływu na zdrowie matki, pogłębienie niepełnosprawności wynikające z tego, że pacjentka zaszła w jedną czy też kilka ciąż. Stwardnienie rozsiane w dużym stopniu nie wpływa na płodność, ale odwlekanie ciąży na jakiś, na jakiś nieokreślony czas w przyszłości już może na tę płodność wpłynąć, ponieważ im starszy wiek kobiety decydującej się na dziecko, tym więcej może się pojawić komplikacji i to jest prawda dotycząca całej populacji wszystkich kobiet. Młodsze kobiety mają mniejsze komplikacje w ciąży, no a kobiety, których wiek jest bardziej zaawansowany, tych komplikacji w ciąży może się pojawić więcej. Dzieci matek z S M, ze stwardnieniem, nie są narażone na zwiększone ryzyko różnych komplikacji ciążowych. No a jeżeli chodzi o dziedziczenie, to już tutaj też różne dane padały. Mniej więcej dziewięćdziesięciosześcioprocentowa szansa jest, że dziecko urodzi się wolne od stwardnienia, jeżeli choruje jeden rodzic. Natomiast jeżeli dwoje rodziców jest chorych, to dziecko ma szansę na zdrowie, wolność od S M około osiemdziesiąt osiem procent.
Dlaczego pla- warto planować ciążę? I to też jest coś, co dotyczy wszystkich kobiet. Wie- większość ciąż jest nieplanowanych. Połowa ciąż pacjentek ze stwardnieniem jest nieplanowana. Nieplanowanie ciąży wiąże się z tym, że musimy przerwać w wielu przypadkach leczenie, co znacząco pogarsza stan zdrowia kobiety. Natomiast jeżeli ciąża zostanie odpowiednio wcześniej zaplanowana w pierwszej kolejności z lekarzem neurologiem, neurolog dostosuje odpowiednie leki w zależności od stanu zdrowia, od planów na macierzyństwo i w momencie, kiedy neurolog daje nam zielone światło, my jesteśmy gotowe do tego, żeby wejść zdrowo w ciążę. O rzutach też już było, więc pominę to. Generalnie ciąża działa ochronnie na układ nerwowy, więc rzuty zdarzają się znacznie rzadziej w przypadku, jeżeli ciąża została zaplanowana i jeżeli kobieta zaszła w ciążę w okresie wolnym od objawów. Natomiast po porodzie te rzuty się zdarzają do sześciu miesięcy, nawet czterdzieści procent pacjentek doświadcza tych rzutów, ale tu też należy zaznaczyć, że mniej jest rzutów u pacjentek, które miały zaplanowaną ciążę w okresie remisji choroby. Zalecenia dla planującej ciążę z S M są jakby rozszerzone wyłącznie o kontrolę neurologiczną, czyli jakby zaczynamy od tego, że ciążę planujemy z neurologiem. Myślimy sobie o ciąży, idziemy do neurologa. Neurolog modyfikuje leczenie albo mówi: nie, proszę pani, to jeszcze nie jest ten moment, więc musimy jeszcze poczekać, doleczyć się i ja pani powiem, kiedy pani może zajść w ciążę. I słuchamy się neurologa, bo neurolog wie lepiej niż ja, niż ginekolog, niż każdy inny. I mm, naprawdę zaplanowanie ciąży jest tutaj no, najważniejsze. Tak? Jeżeli zależy nam, nam wszystkim na tym, żeby ta ciąża przeszła jak najbardziej bezkolizyjnie. W momencie, kiedy neurolog daje zielone światło, udajecie się do ginekologa. Ginekolog zaleca odstawienie antykoncepcji odpowiednio wcześniej i przypomina o tym, że musicie panie przede wszystkim przyjmować kwas foliowy. Kwas foliowy jest to zalecenie, które, że, że kobiety, które teoretycznie mogłyby zajść w ciąży, każda z nas powinna przyjmować ten kwas foliowy. Natomiast tak jak już tu pani doktor wspomniała, jeżeli tego nie robimy, w momencie, kiedy myślimy o ciąży, zaczynamy ten kwas y, przyjmować, bo musimy się nim wysycić. Dlaczego ten kwas jest taki ważny? W pierwszych dniach po zapłodnieniu, po zapłodnieniu, czyli w momencie, kiedy jeszcze nie wiemy, że jesteśmy w ciąży, w rozwoju embrionalnym u maleństwa zamyka się cewa nerwowa, czyli taka struktura, która będzie w przyszłości układem nerwowym u dziecka. I prawidłowe zamknięcie tej cewy nerwowej no, gwarantuje to, że dziecko nie będzie miało rozszczepu kręgosłupa, między innymi różnych chorób neurologicznych, Więc jakby zaczęcie przyjmowania tego kwasu foliowego w momencie, kiedy nie pojawiła się miesiączka, no to, to już ta cewa nerwowa już się zamknęła lub też nie, już tego nie cofniemy, więc ten kwas należy przyjmować po prostu wcześniej, żeby się nim wysycić. Kolejna rzecz, witamina D trzy. Dopóki nie mamy informacji, jaki jest poziom tej witaminy D trzy, to każda z nas powinna pamiętać o suplementacji tysiąc do dwóch tysięcy jednostek dziennie. Badania fińskie mówią o tym, że przy niskim poziomu, poziomie witaminy D trzy ryzyko, że nasze dziecko będzie miało w przyszłości stwardnienie rozsiane, jest dwukrotnie większe. Więc suplementacja witaminy D trzy jest jakby znacząco obniża ryzyko przekazania stwardnienia maluszkowi. Ogólne zalecenia dla, dla każdej pani planującej ciąży to zdrowe odżywianie, aktywny tryb życia, aktywny w miarę oczywiście naszych możliwości, higiena snu, ponieważ zmiana cyklu dobowego, deprywacja snu, snu niestety wiąże się z tym, że nasze hormony działają nie tak, jakbyśmy sobie tego życzyły i może to wpływać na naszą płodność. No i oczywiście każdej pacjentce planującej ciążę, a tym bardziej paniom, zaleca się rzucenie palenia i każdych innych szkodliwych używek, oczywiście alkoholu. Jak wygląda ciąża? Do W momencie, kiedy orientujecie się, że już zaszłyście w tę ciążę, nie pojawiła się miesiączka, zaleca się wizytę u ginekologa. Jak wybrać ginekologa? Drogie panie, ginekologów jest na świecie cała masa, natomiast dobrze jest znaleźć lekarza, który ma doświadczenie z, w opiece nad pacjentką ze stwardnieniem rozsianym. Nie dlatego, że ta ciąża przebiega w jakiś inny sposób, tylko dlatego, że taki lekarz będzie miał pewność co do tego, co wam powiedzieć, gdy zgłosicie mu swoje wątpliwości. A wątpliwości będziecie miały całą masę, ponieważ typowe dolegliwości, które się pojawiają na kolejnych etapach ciąży, mogą wam sugerować, że wchodzicie w jakiś rzut. Typowe dolegliwości w pierwszym trymestrze, na przykład zmęczenie, większe niż zwykle, nudności, wymioty, senność, bóle podbrzusza, plamienie, zachcianki, brak apetytu. Słuchajcie, zupełnie inaczej czuje się kobieta w pierwszym trymestrze niż, niż na co dzień, a tutaj macie takie dolegliwości. W związku z czym ginekolog, który prowadzi waszą ciążę, musi was albo uspokoić, albo z całkowitym spokojem powiedzieć wszystko gra, ale dobrze byłoby, żeby skonsultował was e, neurolog. E, W związku z czym mm, zalecam rozsądne poszukanie sobie lekarza, który będzie was prowadził, tak żeby można było mu zaufać. E, Zalecenia przy okazji tych dolegliwości, jeżeli są to całkowicie zupełnie zdrowe dolegliwości fizjologiczne dla ciąży, to lekka dieta, mniejsze porcje, tutaj mówię o dolegliwościach z układu pokarmowego. Musicie jeść więc małe porcje, dużo płynów, dużo surowych owoców i warzyw, produktów bogatych w probiotyki.
Zaleca się od samego początku dużo aktywności fizycznej, um, oczywiście dostosowanej do, do waszych możliwości. Jeżeli um, macie wątpliwości co do tego, jak ćwiczyć, co robić ze swoim ciałem, żeby, żeby wzmocnić się, ponieważ ciąża jest dużym obciążeniem, e, obciążenie na, przychodzi stopniowo, e, natomiast e, dobrze jest się udać do fizjoterapeuty, do fizjoterapeuty uroginekologicznego, jeżeli ze strony pęcherza moczowego są jakieś dolegliwości i z nim e, zaplanować sobie stopniowe zwiększanie e, lub utrzymanie generalnie aktywności. No i oczywiście początek ciąży to taki czas zmęczenia, więc dużo odpoczynku, sen, odpoczynek także w ciągu dnia. Generalnie w momencie wyjścia ciąży robicie sobie wolne od różnych innych dolegliwości, nie narzucacie sobie rzeczy, których musi, wykonywać nie musicie. Przychodzi drugi trymestr. Pierwszy trymestr był trudnym trymestrze, trymestrem, natomiast drugi jest takim fajnym odpoczynkiem. Ciąża już się powoli zwiększa, brzuszek zaczyna być widać. Większość ludzi orientuje się, że już ta ciąża jest po samym popatrzeniu na waszą sylwetkę. I w połowie ciąży, po dwudziestym pierwszym tygodniu, e, warto jest odbyć już pierwszą wizytę u położnej środowiskowej. Ja na przykład jestem taką położną środowiskową. E, W większości ludzi, którzy nigdy nie mieli do czynienia z ciążą, e, wydaje się, że położna zajmuje się wyłącznie porodem. To jest nieprawdą, ponieważ położne oprócz tego, że zajmują się ciążą, zajmują się także opieką nad pacjentką w środowisku. Położne środowiskowe są w każdej poradni rodzinnej i taka położna jest dostępna dla każdej pacjentki tak naprawdę z marszu. Do lekarza trzeba się zapisać, są różne terminy oczekiwania, natomiast położna jest dostępna od ręki. Przychodzicie do przychodni, okazuje się, że jutro możecie do takiej położnej podejść i z nią porozmawiać. Po dwudziestym pierwszym tygodniu ciąży to już jest taki moment, mamy coś takiego jak standard opieki okołoporodowej. To jest taki um, ta... <laughs> To są takie odgórne zalecenia, które mówią nam, jak my jako pracownicy medyczni mamy opiekować się ciężarną. I ten standard mówi o tym, że po dwudziestym pierwszym tygodniu każda ciężarna ma prawo do wizyt u położnej rodzinnej, do edukacji przedporodowej. Taka edukacja wygląda w ten sposób, że przychodzicie, zapoznajecie się z tą położną i ona was wspiera do końca ciąży. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, jakieś rzeczy, które chcecie się nauczyć, wyjaśnić, wytłumaczyć, ona wam to pomoże, w tym pomoże. Ja prowadząc takie edukacje na pierwszej wizycie zapoznaję się z pacjentką, mówię jej, proponuję jej plan naszych spotkań, mówię, co będziemy omawiać, a może pani ma jakąś ochotę coś zmienić, może pani chce o czymś specjalnie porozmawiać. Taka położna środowiskowa jest dla was dostępna i w każdej chwili, gdy macie jakieś wątpliwości, możecie się do niej udać i ona wam powie, czy to jest dobre, czy to jest niedobre, czy to jest fizjologia, czy nas to martwi, czy nas to nie martwi.
Jeżeli stwierdzi, że faktycznie coś tu nie gra albo nie ma pewności, czy, czy wszystko jest okej, to od razu was y, pokieruje, żebyście y, poszły z tym do specjalisty. Natomiast jest cała masa rzeczy, y, które po konsultacji z położną y, sprawią, że, że to nie jest takie straszne, tak? Że ona was dzięki, dzięki tej konsultacji, ona was po prostu uspokoi. E, Dlatego zachęcam do takich wizyt. E, W drugim trymestrze co was może zaskoczyć? Zmęczenie znowu, zaparcia. Tak, tutaj wchodzą różne y, historie zaparciowe. Bóle głowy, obrzęk, krwawienie dziąseł, krwawienia z nosa, skurcze nóg, zawroty głowy, uczucie gorąca, nudności, infekcje układu moczowego częściej niż zwykle, infekcje pochwy. Czyli znowu dolegliwości, które mogą was mylić. Przychodzi trzeci trymestr po dwudziestym siódmym tygodniu. To już jest ten naj, najtrudniejszy czas, najcięższej ciąży, kiedy ta ciąża najbardziej was um, obciąża. Jakby sama nazwa ciąża jest nie bez powodu w ten sposób e, nazwana. I dolegliwości typowe dla tej dużej ciąży to już mamy zaburzenia snu, bóle pleców, zgaga, zaparcia, hemoroidy, zmęczenie, brak sił, duszności, rozstępy. Słuchajcie, liście nie ma końca. Gdy trafiacie na wizytę czy do położnej, czy do lekarza ginekologa i wyliczacie swoje dolegliwości, jeżeli lekarz ma wątpliwości, to oczywiście kieruje was do neurologa. Um, I tak jak tutaj doktor wspomniała, w przypadku rzutów stwardnienia rozsianego w ciąży nie boimy się podawać leków, jeżeli jest taka konieczność. Więc śmiało zgłaszajcie swoje wątpliwości, tak żeby czegoś nie przegapić. I to, do czego... O, jeszcze raz mam tutaj wypisane, jakie mamy objawy mylące z S M. Mamy też taki objaw jak drętwienie, mrowienie rąk razem z osłabieniem siły dłoni. Takie coś też się może pojawić w trzecim trymestrze i to bywa fizjologią. Więc ciąża może was mocno wystraszyć. Nie bójcie się korzystać z pomocy specjalistów, bo od tego jesteśmy. I teraz co robimy my jako położne dla was ciężarnych w trakcie ciąży? To jest ta edukacja, o której powiedziałam. To jest, ja bym to nazwała taką indywidualną szkołą rodzenia. Natomiast także zajęcia, udział w zajęciach szkoły rodzenia także jest jak najbardziej zalecany, wskazany i naprawdę każda pacjentka ciężarna powinna sobie do takiej szkoły rodzenia chodzić. Po co? Po pierwsze, żeby się nauczyć. Po drugie, żeby zobaczyć, że nie jestem sama z tym problemem, który mam. W szkołach rodzenia zawiązują się między pacjentkami piękne przyjaźnie.
Więc też widzicie, że nie jesteście same z, generalnie z macierzyństwem, bo w, w różne sytuacje wpadamy. Szkoły rodzenia na terenie Warszawy są bezpłatne. Tak, wystarczy się tylko rozejrzeć, jest ogromna lista bezpłatnych szkół rodzenia. Większość z nich jest przy szpitalach, ale także przy przychodniach, więc nie trzeba za takie szkoły rodzenia płacić. Położne i w szkołach rodzenia, i w tej edukacji zachęcamy do zachowań prozdrowotnych, przypominamy o przyjmowaniu różnych leków, o zaleceniach. No i jesteśmy tym pierwszym kontaktem i pierwszą reakcją, osobą, osobami, które jakby mają pierwszą reakcję na różne nieprawidłowości. My zajmujemy się, my jako położne zajmujemy się też pacjentkami po porodzie, ponieważ wy jesteście w ciąży, idziecie do szpitala sobie, rodzicie, wracacie do domu z noworodkiem i my dalej jesteśmy razem z wami, my położne środowiskowe. I pielęgnujemy was i wasze dziecko przez sześć tygodni po urodzeniu, więc cały ten okres wczesno-noworodkowy, znaczy noworodkowy, no bo noworodek wczesno-niemowlęcy, może w ten sposób, spędzacie z nami pod naszą opieką, pomagamy, wspieramy, uczymy, edukujemy. To jest coś, z czego skorzysta każda mama, która ma ochotę. Jeszcze mam taki slajdzik odnośnie samego porodu. Zalecenia dla pacjentek, które mają stwardnienie dotyczące porodu, mówią wyłącznie o tym, że poród powinien odbyć się w szpitalu. To jest główne zalecenie. To znaczy, jeżeli mamy wybór miejsca porodu, to nie, nie wybieramy porodu domowego, nie wybieramy porodu bez asysty, bo są osoby, które chętnie z czegoś takiego skorzystają, natomiast nie zaleca się absolutnie tego dla pacjentek chorujących na stwardnienie rozsiane. Nie ma przeciwwskazań do typowego znieczulenia zewnątrzoponowego, czyli tego znieczulenia zakładanego w kręgosłup. Działa tak jak dla każdej innej pacjentki, tak samo skutecznie. No i już doktor o tym wspomniała, że czasami zdarza się tak, że kobieta, która nie ma tyle siły, co kobieta, która jest zdrowa, może mieć troszeczkę dłuższy ten drugi okres porodu, przez co może się zdarzyć, że trzeba troszeczkę pomóc w tym porodzie z użyciem różnych narzędzi zabiegowych, a czasami należy wykonać cięcie cesarskie. Jakby nie ma wskazań do tego, żeby takie cięcie było wykonane w sposób elektywny, czyli nie, niepilny. No i jeszcze jedna ważna rzecz z mojej strony, jako położnej, która zajmuje się pacjentkami w domu. Gdy już spodziewacie się dziecka, to musicie ten dom, uwić to gniazdo, tak? Przygotować ten dom na przyjęcie tego malucha. Wszystko wstanie na głowie w momencie, kiedy będziecie szukać mebelków, wózeczków i różnych innych gadżetów związanych właśnie z maluchami. Musicie pamiętać o tym, że w związku z różnymi waszymi trudnościami musicie dobrać sprzęty odpowiednie do waszych potrzeb.
Nie patrzcie na to, czy to jest piękne, czy jest niepiękne. Meble muszą być ergonomiczne. Nie możecie mieć mebla, z którego nie możecie wstać, fotela tak głębokiego, że potrzebujecie pomocy, żeby wstać po karmieniu dziecka. Musicie mieć sprzęty, które są łatwe w obsłudze, które nie mają różnych um, poskręcanych części, których nie można w jakiś sposób łatwo otworzyć. Kącik dziecięcy musi też być odpowiednio zaaranżowany, tak żebyście wszystkie najważniejsze rzeczy miały pod ręką, żebyście nie musiały biegać, szukać, chodzić po jakichś stołkach, wskakiwać na górę. Wózek, który, w którym będziecie wozić wasze dziecko, musi być lekki, zwrotny. Musicie wiedzieć, gdzie ten wózek postawić, żeby tego wózka nie ciągać. Musicie wszystko dostosować do waszych indywidualnych możliwości.